Dzień dobry, witam serdecznie, to jest PSTV, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj będzie o wojsku i o granicy, i o traktowaniu żołnierzy i traktowaniu chyba kraju jak po prostu jednego wielkiego żartu. Oglądałem niedzielne spotkania polityków, już naprawdę nie mam czasami siły na to, by oglądać tych dywagacji, tych kłamstw, tego plucia Polakom w twarz. No ale kilka wypowiedzi po prostu mnie <laughs> zrzuciło z fotela. Powiem szczerze, że oczywiście nie wierzę tym popisom i innym dziwnym wynalazkom, ale to bardzo we mnie burzy krew, gdyż te osoby, które jeszcze kilka miesięcy temu pluły na ludzi, którzy domagali się budowania chociażby tego muru na białoruskiej granicy, dzisiaj mówią, że tak, oni tak chcą, na czele oczywiście z premierem Donaldem Tuskiem. Najgorsze jest wszystkim to, że super żołnierze, naprawdę stoję za polskim mundurem stuprocentowo, stoją między młotem a kowadłem, bo nie mogą robić tego, co powinni robić, czyli ochraniać prawdziwie naszej granicy, bo tamci im mówią nie strzelać. No i dzisiaj o tym, ale też o stanie polskiego wojska, bo jakby wam to powiedzieć, kochani, no bo jesteśmy w takim dziwnym momencie, w którym nasi włodarze pchają nas do wojny. Tak, proszę państwa, pchają nas do wojny. Moim gościem w połączeniu internetowym jest Andrzej Słodyczko, Konfederacja, kandydat do Europarlamentu, były zawodowy żołnierz. Witam serdecznie, witamy w PSTV.
Serdecznie pozdrawiam, panie redaktorze, czołem rodacy.
Witamy serdecznie dzisiaj właśnie o tym, o wojsku, o tym, co się robi, jeśli chodzi o naszą granicę, o w ogóle stanie armii, ale zanim przejdziemy do rozmowy, chciałbym tylko wam podziękować za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by robić to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia PSTV. Bez was nie byłoby tego kanału, bez was nie moglibyśmy mówić jak jest. A jeśli ktoś woli szybszą, moim zdaniem lepszą formę, to zawsze może postawić tam kawę. Zachęcam do tego bardzo gorąco pod tym adresem i który jest również w stopce. Można to zrobić. Dobrze. Panie Andrzeju, zacznijmy od tego. Skomentujmy, poprosiłbym o komentarz w takiej rzeczy. Jeśli chodzi o granicę, no bo ta zmiana pana Tuska, który jeszcze kilka miesięcy temu jako opozycja w kampanii wyborczej mówił, jakie to złe, tam ci ludzie mają prawa i w ogóle, teraz mówi zupełnie coś odwrotnie. Mówi, że trzeba ich zastopować, choćby nie wiem co. Z drugiej strony, jak widzę, że żołnierz polski, czy też człowiek, który służy na granicy, który ochrania naszą granicę, nie może zrobić, nie może się w pełni bronić, to rośnie we mnie gniew. Nie na tego żołnierza, tylko na decydentów, bo oni mówią nie strzelaj. Jak to pana zdaniem wygląda? Jak to skomentować?
Odnośnie wypowiedzi ostatniej Tuska, który obiecuje funkcjonariuszom i żołnierzom na granicy, że jakby co, to będą mieli zapewnioną ochronę prawną, pomoc, no to brzmi jak jakaś parodia, ponieważ wszystkie poprzednie wypowiedzi Tuska odnośnie armii odbywały się na zasadzie takie: otwierał usta i powiedział jakieś kłamstwo. Nie, no tak nie może być. Powiem tak, prawnie, teoretycznie wszystko jest w porządku, ponieważ jest prawo użycia broni. Ja pozwoliłem sobie przygotować i wydrukować. I w tym prawie czytamy. Broni palnej można użyć, gdy zaistnieje co najmniej jeden z następujących przypadków. Konieczność odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na, i tutaj w podpunkcie D czytamy, nienaruszalności granicy państwowej przez osobę, która wymusza przekroczenie granicy państwowej przy użyciu pojazdu, broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. 2. Konieczność przeciwstawienia się osobie niepodporządkowującej się wezwaniu do natychmiastowego porzucenia broni, materiału wybuchowego lub innego niebezpiecznego przedmiotu, którego użycie może zagrozić życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby. Ale to, co robi obecna kasta rządząca, to w jaki sposób używa różnego rodzaju nacisków na kadrę dowódczą, to w jaki sposób przez tyle lat obrażała żołnierza polskiego, Straż Graniczną i inne służby, te, które składały przysięgę między innymi na obronę granic państwowych, to jest skandal. Ja powiem tylko tyle. Dla mnie to przejawia wszelkie znamiona zdrady i działa to, idealnie wpisuje się w narrację proimigracyjną Federacji Rosyjskiej i Białorusi. Ja tutaj nie jestem w stanie zrozumieć, jak mogliśmy doczekać takich czasów, że rząd polski będzie tą najzdrowszą tkankę społeczną, jaką są jeszcze siły zbrojne, ponieważ to są ludzie, którzy są gotowi oddać życie za naród polski, za bezpieczeństwo Polski, mogą być tak poniżani I takie mogą być naciski w celu ich zastraszenia, aby nawet nie pomyśleli o użyciu broni palnej. Dawniej, gdy ktoś użył broni na zasadach regulaminowych, nauczony był na pamięć formułki regulaminu dotyczącej użycia broni, z automatu, można powiedzieć, był usprawiedliwiany. W tym momencie żołnierze obawiają się tego, że gdy użyją broni palnej, to pierwszymi, którzy będą drążyli, to będą prokuratorzy i sądy zamiast stawać w obronie żołnierza polskiego, zrobią praktycznie wszystko, żeby coś na niego znaleźć, albo jednak mógł tej broni nie użyć. Ja sobie nie wyobrażam, że jeżeli dochodzi do takich aktów przemocy skierowanych w stosunku do żołnierzy polskich, oni mieli jakiekolwiek wątpliwości co do użycia broni palnej. Nie wyobrażam sobie.
Panie Andrzeju, a właśnie może o to chodzi.
Też
Właśnie może o to chodzi, żeby żołnierze po prostu stracili wenę, stracili wiarę, stracili ochotę do bronienia Rzeczpospolitej Polskiej, żeby stracili ochotę być żołnierzem. No, ja poznałem wielu żołnierzy zawodowych w swoim życiu i to zawsze właśnie są, tak jak pan był, oddani Polsce, ludzie, którzy uwielbiali, kochali to, co robią, kochali rozwijać się w kwestii żołnierskiej dla siebie, ale przede wszystkim dla kraju. Może właśnie o to chodzi, żeby zniechęcić takie osoby, tą tkankę, zdrową tkankę, nazwijmy to patriotyczną tkankę, która właśnie jak przyjdzie czas i potrzeba, żeby broniła Polski. Bo ja inaczej tego nie odczytuję. No, jak można to odczytywać? Jak można żołnierzowi zabronić bronić siebie, a przede wszystkim granic naszego kraju? Nie rozumiem tego. A pan?
ja mówię, no tak jak powiedziałem, dla mnie te działania, które są przez ówczesną opozycję, a obecną koalicję rządzącą, to są takimi aktami wpisującymi się w osłabienie w zdolności potencjału obronnego narodu polskiego. No a komu to jest na rękę, powiedzmy sobie szczerze. No przecież to jest właśnie na rękę Tym, którzy wywierają tą presję migracyjną. A kto wywiera tą presję migracyjną? Komu na tym zależy? Federacji Rosyjskiej, Białorusi, ale też, bo tak uważam, tym, którzy na tym mogą dobrze zarobić. A tego typu ośrodki mogą znajdować się również w Europie Zachodniej, prawda?
Jakie morale są w Wojsku Polskim obecnie, pana zdaniem?
Większość żołnierzy jest świadoma przysięgi, jaką złożyli. I tak jak rozmawiam z żołnierzami, mimo że są bombardowani z różnych stron sprzecznymi, można powiedzieć, naciskami ze służbą, jaką wykonują, to jednak to morale jest jeszcze na tyle duże, że ci żołnierze się nie załamują. Ale sytuacja jest naprawdę bardzo ciężka, bo powiem tylko tak, na jeden posterunek na granicy przypada jedna tarcza, to można powiedzieć taka typowo zomowska, jedna pałka, jeden gaz miotający. Zasięg takiego gazu miotającego to jest około 3 metrów, więc możemy sobie wyobrazić, do czego tak naprawdę to się może przydać. Jest na, to chyba było na około 40 parę posterunków, przypada jeden taki plecakowy też zestaw gazu miotającego, on ma już dużo większy zasięg. No ale wszyscy dobrze wiemy, że żołnierze organizowali sobie przetrwanie na zasadach przetrwania w dogodnym terenie. Z własnych pieniędzy organizowali sobie namioty, z własnych pieniędzy organizowali sobie prowiant, wyposażenie. Także no, naprawdę podziwiam zarówno żołnierzy, jak i funkcjonariuszy. Następna sprawa leży łączność. Żołnierze są zmuszeni do kupowania łączności tak zwanej marketowej, która nie jest łącznością niestety szyfrowaną, nie ma tam żadnego AES-a. Dlaczego? No ponieważ korzystają z łączności, gdzie Akumulatory w radiach, mimo że radia są szyfrowane, wystarczają na tylko, nie wiem, 4-5 godzin, bo są już stare. A służba trwa około 12 godzin.
Panie Andrzeju, czy sobie pan jaja ze mnie robi? Przepraszam, nie to, żebym pana nie traktował poważnie, bo wiem, że jest pan fachowcem.
Nie, nie robię sobie z pana.
Czy pan mi chce powiedzieć, że pogranicznicy nie mają dobrej broni, nie mają gazu łzawiącego albo jakiegokolwiek, nie mają innych rzeczy, które skutecznie by mogły pomóc im w obronie granic Rzeczpospolitej Polskiej, na przykład na granicy z Białorusią, gdzie mamy naprawdę duży kryzys, że dużo się dzieje. Chce mi pan to powiedzieć, że mamy na granicy pograniczników, którzy nie są wystarczający, którzy sami siebie zaopatrzają w sprzęt?
Tak, to chcę powiedzieć i powiem więcej. Broń mają. Czy magazynki pełne mają? Nie mam takich informacji. Natomiast w dalszym ciągu obawiają się o tego, żeby użyć broni palnej. Ponieważ nie wiem naprawdę, ilu jeszcze musi być rannych tych żołnierzy, ilu musi być, czy musi w końcu dojść do tragedii w postaci KIA, czyli Killed in Action, żeby w końcu wziąć się za, dajmy na to, prokuraturę i żeby ta, i może jakiś, przydałoby się, nie wiem, jakiś pokaz na którymś z prokuratorów, pokazowy proces wykonać, żeby żołnierze mogli wykonywać służbę zgodnie z żołnierskim rzemiosłem. Ja przypominam, że to nie imigranci szturmują granice, bo dla nich są przejścia graniczne, tylko to nielegalne towarzystwo spod ciemnej gwiazdy, które jest tam na granicy po to, żeby krzywdzić polskiego żołnierza i funkcjonariusza.
Powiem szczerze, że ręce mi opadają. Wiedziałem, że jest źle, że nie sądziłem, że aż tak źle. W takim razie, dobra, jedno pytanie. No to jak, jeśli żołnierz na granicy nie może użyć broni palnej, to jak mają obronić?
Nie narażając swojego życia ani życia swoich kolegów z armii czy funkcjonariuszy, nie ma takiej możliwości. Wracając w dalszym ciągu do obrony, no, sam żołnierz nie jest wystarczający do obrony granicy. Od 21 roku wiemy, jak długo PiS zwlekał z wybudowaniem płotu. Ja uważam, że to jest płot ze sztachet, ponieważ jak ostatnio usłyszeliśmy z ust jednego z ministrów, sforsowanie takiego płotu wymaga zaledwie 20 sekund dla średnio wyposażonego w prymitywny sprzęt nachodźcy, bo zwykły podnośnik samochodowy. 20 wrzuca między pręty i po 20 sekundach może przejść cała grupa.
Ojej, dobrze, teraz jeszcze chyba bardziej ciężkie pytanie. Nie wiem jak pan, panie Andrzeju, ale ja mam od wielu miesięcy takie uczucie, które z dnia na dzień coraz bardziej rośnie, że i dzisiejsza kasta rządząca, używając pana słownictwa, i wcześniejsza również, pchała nas do władzy, przepraszam, do wojny na maksa. No po prostu chcąc nas rzucić nas do tego konfliktu między Ukrainą a Rosją. W ogóle ja wiem, ja mniej więcej znam pytanie na to, bo na przykład często rozmawiam z profesorem Andrzejem Zapałowskim o tym, czy innymi fachowcami tu w PSTV, ale czy my w ogóle jesteśmy do czegokolwiek zdolni, jeśli chodzi o nasze możliwości nie tylko wzięcia udziału w konflikcie zbrojnym, ale już nie mówię o tym, tylko w wojnie obronnej, po tym co wszystko, moim zdaniem, prawie wszystko co wartościowe w polskim wojsku oddaliśmy na Ukrainę? Co pan na to?
Wszystkiego całe szczęście nie oddaliśmy. Oddaliśmy, można powiedzieć, 1/3 ciężkiego sprzętu operacyjnych. Oddaliśmy mnóstwo długiej broni, potężne zapasy amunicji i tak dalej, i tak dalej. Jak ja słyszę w tym momencie o tak zwanej tarczy Wschód, na którą rząd chce przeznaczyć około 10 miliardów i żeby była tutaj jasność, ja jestem jak najbardziej za tarczą Wschód, bo jest to Polsce potrzebne.
to zawsze w tyle głowy mam jedno. Skoro tyle oddaliśmy sprzętu, to skąd weźmiemy w tak krótkim czasie, bo z różnych prognoz Polska ma około 2 do 3 lat jeszcze spokoju przed agresją taką otwartą. Jakim cudem w tak krótkim czasie wyrównamy te straty związane z pomocą Ukrainie? Bo to na pewno nie jest 10 miliardów, to jest około 50 do 60 miliardów. To nie jest tylko sprzęt. To jest przeszkolenie, czyli wszystko, co jest związane ze szkoleniówką Wojska Polskiego. To jest rozwój struktur obronnych. To jest rozwój w końcu całego potencjału obronnego, bo jak wygląda sytuacja w zbrojeniówce też wiemy. Następna sprawa, Tarcza Wschód to nie są tylko wyrzutnie rakiet, ziemia, powietrze. To nie jest tylko linia Maginota, bo z tego, co słyszę, to przypomina bardziej te plany, linie jak Maginota i tu polecam zapoznać się z wypowiedziami generała Leona Komornickiego, który pięknie to wszystko podsumowuje. Nie może być żadnych linii. To ma być struktura sieciowa, głęboko wchodząca w państwo polskie. Nie będę tutaj rozwijał, w jaki sposób działająca, zostawiam to panu generałowi. To wszystko nie będzie kosztowało 10 miliardów, tylko można powiedzieć, że spokojnie na dzień dobry zbliży się, przekroczy 100 miliardów. To jest spokojnie. Następna sprawa. Mamy zdewastowane zasoby personelu wojskowego. Kompletnie zdewastowane. I tutaj muszę z przykrością <laughs> stwierdzić, że duży udział w tym również miała poprzednia władza. Ale potencjał obronny to nie jest li tylko Wojsko Polskie, to są również inne służby. To jest ABW, to jest policja, to jest kontrwywiad, to jest wywiad, zarówno ten cywilny, jak i wojskowy. To wszystko wpływa na potencjał. Powiem tak, To, co obserwowaliśmy przez ostatnie lata w wykonaniu wewnętrznym, przede wszystkim przez działania obecnie rządzącej koalicji, to były działania na szkodę naszego państwa, które noszą według mnie znamiona zdrady narodowej. I powtarzam jeszcze raz, czy to nie wpisuje się w proimigracyjną politykę Rosji czy Białorusi?
Czyli co?
Nie mówi się...
PiS, PO jest agentami Putina, no bo na pewno robi im jak najlepiej.
No ale to proszę mi powiedzieć w logiczny sposób. Jeżeli ktoś nakręca imigrację i to samo robi, wykorzystując pulsację imigracyjną Wschód, no to tak jak to jest dosłownie to samo według mnie. Niczym się to nie różni. No bo czym to się różni? I jeszcze dodatkowo teraz zgoda na pakt imigracyjny. Wiesz, to jest tragedia dla naszego narodu. Doszło do bezpośredniego uderzenia w fundament państwa polskiego, a tym fundamentem jest naród polski wraz z jego wartościami. To z tego fundamentu wyrastają filary obronności państwa polskiego, jakim jest polityka wewnętrzna i zagraniczna, jakim są polskie siły zbrojne i inne służby, jakim jest potencjał gospodarczy, który można w bardzo krótkim czasie przekonwertować na gospodarkę wojenną, to w końcu jest teren państwa polskiego wraz z całą infrastrukturą obronną. No, dochodzi do rzeczy po prostu niebywałych.
To dlatego pan postanowił się zaangażować w politykę? Były żołnierz służb sił specjalnych idzie do polityki. Można, ja widzę to w pozytywnym świetle. Wreszcie ktoś, kto się zna na rzeczy i kto mówi jak jest. Dlaczego pan startuje w wyborach? Dlaczego pan zdecydował się pójść do polityki?
Powiem tak, dość długo, że tak powiem, przebywałem na tylnym fotelu.
I faktem jest to, że nad Polską wiszą czarne chmury. Jeżeli w tym momencie naród polski nie wybierze ludzi, którzy są gotowi walczyć o polski interes narodowy, polską rację stanu na arenie międzynarodowej i wraz, bo takie obserwujemy tendencje w Europie, wraz z innymi europosłami z ugrupowań prawicowych nie zatrzymamy tego szaleństwa, to nie tylko nie będzie Polski jako państwa narodowego, ale również Europa zostanie zniszczona. Ja tutaj nie mam żadnych złudzeń co do tego. Powtarzam jeszcze raz. Doszło do już w tym momencie naruszenia i robi się wszystko, obce nam siły robią wszystko, żeby zniszczyć fundament państwa polskiego, jakim jest naród polski. Wpuszczenie milionów imigrantów obcych nam cywilizacyjnie doprowadziło już teraz do rozrzedzenia, znacznego rozrzedzenia tkanki polskiej. I teraz jeżeli większość z tych ludzi dostanie w krótkim czasie obywatelstwo polskie i będą mogli startować w wyborach, brać udział w głosowaniach, to resztę sobie, drodzy Państwo, dopowiedzcie. My nie mamy również 2 czy 3 lat na przygotowania. My musimy to zrobić już. I do tego potrzeba szybkich zmian systemowych.
Dobrze, panie Andrzeju, na koniec zostawiam panu minutę, żeby przekonać swoich potencjalnych wyborców do tego, żeby na pana zagłosowali. Proszę bardzo.
Idę do Europarlamentu, dlatego że nie zgadzam się, aby ktokolwiek decydował, jak mamy wychowywać następne pokolenia, co mamy jeść, czym mamy palić, jakimi autami mamy jeździć, w jakich domach mamy mieszkać, czy możemy sobie zapalić grilla w ogródku, czy nie.
Idę do Europarlamentu, ponieważ leży mi na sercu obronność naszego kraju. Idę do Europarlamentu, ponieważ chcę walczyć o polską rację stanu, o polski interes narodowy, o bezpieczeństwo Polaków w kraju i na Kresach oraz bezpieczeństwo Polonii rozsianej na całym świecie. Dziękuję.
Andrzej Słodyczko, Konfederacja. Kto może na pana, skąd pan startuje? Sobie Podkarpacia i...
Podkarpacie, lista numer 2, miejsce numer 10.
Dla tych, którzy zostali przekonani, zapraszam, którzy tam mieszkają również. Panie Andrzeju, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia. A wam, kochani, też dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by robić to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia finansowego PSTV, byśmy mogli robić takie rozmowy. Potrzebna jest wasza pomoc. A jeśli ktoś woli szybciej, to zawsze może postawić nam kawę właśnie pod tym adresem, który w stopce znajdziecie. Właśnie można to zrobić. Kochani, zachęcam do lajkowania, udostępniania, powielania tego materiału, gdzie tylko się da. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do po prostu podawania dalej, bo to najważniejsze, to sprawi, że materiał rozejdzie się jak najlepiej, jak najszerzej. Dziękuję za uwagę, kłaniam się, do zobaczenia, do widzenia.